Halo, witam serdecznie, widzowie, bardzo serdecznie witam na moim gospodarstwie. Zobaczcie, kurde, nie wiem, czy oglądaliście poprzedni odcinek, ale nakupowaliśmy maszyn, nakupowaliśmy maszyn, sprzętów eleganckich. Tu trzydziestka, tu schowana przyczepa, tu pług, e, tu mamy brony. No i plan jest taki, ja właśnie niedawno wróciłam, rozpakowaliśmy to ze z tym Zdzisławem, tu wszystko na gospodarstwie, zdążyłam sobie to poustawiać, popodpisywaliśmy umowy, e, pieniądze zostały dane. No i słuchajcie, pora nadeszła na to, żeby pójść po Jarka, bo z tego co wiem, to on e, robi teraz na polu, e, kosi tam sobie ten swój rzepak. Ja z nim zaczęłam go wtedy kosić, zanim pojechałam do, do handlarza, no ale wymknęłam się, bo powiedziałam, że mam sprawy do załatwienia i tak dalej. On totalnie nie wie, gdzie ja pojechałam. Powiedziałam, że prywatne sprawy, nie chcę o tym rozmawiać i tak dalej, także on się niczego nie spodziewa i nie wiem, zwabimy go tu na gospodarstwo, powiem, że no coś tam, nie wiem, coś wymyślę. Ale tak, wiecie, niespodzianka, on będzie zaskoczony, no tak się ucieszy. Widzowie, z tej okazji polecam wam zostawić łapeczkę w górę, napisać hashtag reakcja ee, na nowe nabytki albo coś takiego. Napiszcie jakiś hashtag, ja wam przypnę serduszko i biegniemy po Jarka, bo jestem już najarana na ten temat. Zobaczymy, co on tam, czy dużo mu zostało. Niech tam sobie dokończy spokojnie i zaraz, zaraz lecimy, biegniemy już do niego. Mam nadzieję, że jeszcze jest tam na polu, ale jestem podjarana. Widzowie, w takiej cenie nam się to udało kupić, że to jak Jarek usłyszy, to mu e, kopara opadnie aż po same jajca, no tak wam powiem. No, widzę, że tu działa, działa. Ale co, on Ursusa odprowadził już? Odprowadził Ursusa na moje gospodarstwo. Chyba poważnie potraktował tamte moje słowa, no ale dobra. Ej, Jaruś, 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 Jarek!
Tam! No?
Wróciłam!
O, a to gdzie pani Nina była?
No, byłam sprawy załatwiać.
A ja mam zły humor.
A czemu?
Pani Janina, powrócił mój największy wróg na wioskę.
No nie gadaj, że znowu pijesz.
Pamięta pan... Nie, pamięta pani Janina, że co mówiłem kiedyś, kiedyś dawno temu takim Benku?
Benku, Benku, nie wiem, z boczkiem mi się kojarzy.
Nie, i on powrócił na wioskę i pani Janino, on chce mnie, chce mi uprzykrzyć życie, on ma jakieś na mnie dowody na policję. Wtedy, co ja byłem na tych usługach, co mówiłem pani Janinie, że tam akcja wyszła, że chłop spieprzył, później właściciel przyjechał, ja z pola uciekłem bizonem.
Co ty gadasz? I co, on, on w tym maczał paluchy, Jarek?
I on, on w tym maczał palce i on robił jakieś zdjęcia, są z- rejestracje mojego bizona.
O nie. I co teraz?
Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Nie wiem, ma pani Janina jakąś flaszkę w domu?
A to, a co on od ciebie chce? No jak to?
Y,
Oczywiście, że mama, nie! No to zaraz, dawaj dokończ to i...
On nie chce, nie wiem, co on ode mnie chce, on po prostu mnie nie lubi, ja go też nie lubię.
i...
Ja pierdzielę. Dobra, Jaruś, to się załatwi, co?
Pani Nino, będę miał kłopoty.
Katru, katrupimy go dzisiaj?
Nie, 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 bo pani Nino, on ma naprawdę dużo kontaktów.
Aha. Dobra, to po cichemu się go załatwi.
Będziemy siedzieć. On z policją, on z policją jest na zicher.
Z policją na zicher to co on jest? Kapuś?
To jest kapuś, tak.
Kapuś jest z niego?
To jest zwykły kapuś.
O kury... Nie, tego tutaj nie zostawimy, Jarek. Decydujemy go dzisiaj, gardę zapinamy i tak kogo?
A gdzie pani Janina była?
Co?
Gdzie pani Janina była?
Poprawię ci humor, zobaczysz. Dobra, zostaw tego...
Ma pani Janina dla mnie to niespodziankę?
No mam, chodź, zostaw bizona, idzie, niech się sypie.
Mi sypie tylko troszkę.
Dobra, niech się sypie, chodź, tylko gaś go.
Sypie to mi się live.
Jak to ci się live sypie? Jarek, się przejmujesz...
Jak on mnie podpieprzy, to jest po mnie.
Przy, przejmujesz się, Jarusiu, jakimś łachodrasiem. No nie ma co, naprawdę. Ty wiesz, ja już mam swoje lata, Jarek. Ja kobietą jestem starszą. Zobacz, naprawdę jestem starszą, bo mi broda rośnie nawet. E, I ci powiem, no, to ci ja brodę mam prawie taką jak ty, Jarek.
O kurde, faktycznie broda rośnie, pani Janina.
Wąsa może tylko trochę mniejszego.
I okular.
No, no ba, okular musi być, żeby, wiesz, jak śliwa pod okiem, żeby nie było widać, wiesz o co chodzi, Jarek.
I czapkę.
No ciapka je, znaczy nie, ciapki nie mam, mam tylko takie tu na włosy. To...
No ale ma pani Janina czasami czapkę taką.
No mam, ale to teraz mam tylko to na włosy.
A jaką niespodziankę? Gdzie ta niespodzianka?
No na moim podwórzu, Jaruś, ale słuchaj, chodź, ja cię trochę umoralnię po drodze.
Ja zgaszę Bajzona.
Ja jestem kobietą starszą, ja takich łachudrańców to w życiu już miałam na swojej drodze dużo.
Dobra.
Wiesz co się robi? Mówi się tylko tak, bo trzeba honorowo. I mówi się tak. Eee, stój, stój Jarek, załóżmy, że ty jesteś łachudrańcem. Mówię tak, podchodzisz, mówisz, dobra, łachmenie, trzymaj gardę, bo, bo bezbronnych, bo bezbronnych nie nokautuje.
Pani Janino!
I on pod, podnosi gardę i słuchaj, podnosi gardę, a ty mu od razu bomba, wiesz o co chodzi?
Ale on nosi przy sobie kamerę i dyktafon.
Żeby nie było, żeby też było honorowo, ale musisz być pierwszy.
Ale on... Ale on...
Wyprowadzać cios, Jaruś, albo prosty, albo sierpa tako, wiesz o co chodzi. No.
Ale on nosi przy sobie dyktafon i kamerę. On wszystko idzie pod konfidencik.
Jaruś, tu się bierze i pali na miejscu, się nie przejmuje. Wiecie o co chodzi.
To i tak on później załatwi to tak, pojedzie na obdukcję i po wsim.
Nie, Jaruś, bo po takiej akcji też jego się pali razem z kamerą, się nie ma co przejmować.
Nie! Nie można tak. A gdzie jest dla mnie prezent?
Aj tam, to wiesz, ja mam inne metody.
Gdzie jest dla mnie prezent?
No to nie tam, że dla ciebie prezent, dla ciebie to flaszuję tam, tylko czekaj, mnie włos się zaplątał. Dobra, chodź ci pokażę. Ej, Jarek, dobra, stój, cholera!
No?
Stój.
What?
Zamknij oczy, bo mam e, rzeczy i musisz zareagować.
Dobra. Zamknąłem już.
Pierwsza reakcja, bo to jest niespodzianka, dobra, to daj rękę i chodź, idziemy.
Jarek za rękę, nie za dupę!
Ej!
No, chodź.
Nie widziałem, mam zamknięte oczy.
No dobra, chodź, zobacz. A, jak coś, to tu mnie się owiec suszy. Na klepisku przegarniałam. Dobra, chodź, zobacz, co kupiłam.
Nie widzę. Co?
No otwórz te gały, tu zobacz.
A co, to do obornika coś?
Nie no, debil, matko boska, tutaj Jaruś!
O, brony! O kurde, mi się takie przydadzą, porce.
Ale fajne, co? Zobacz.
No.
I one dociążone, bo mają oponki.
Ale to jakby dla mnie prezent?
Nie, mają oponki i zobacz, tutaj takie deski gościu dorobił, sam poprzykręcał, żeby wiesz, od razu rób...
A to ciężkie o to. Ciężkie.
No ciężkie, ciężkie i zobacz, a jeszcze środek oponami dociążony. A tu jeszcze takie, ale popatrz, tu takie deseczki poprzykręcane, żeby wiesz, od razu jakby równało.
O, no to tak musi być.
I to później po orce, po orce robisz tak obrono i chłopie jak na stole.
Kurde.
Czaisz?
Nieźle, nieźle to zrobione jest, no.
No, dobry zakup, osiem tysięcy dałam za to.
Gratuluję zakupu. O kurde, to popieprzyło pani Janinę?
Co, to eleganckie!
Osiem, osiem tysięcy za brony?
No!
Ja, to nie, że się pani nie, nie, nie dała w konia zrobić, nie?
Dobra, chodźcie, ci ci pokażę drugi zakup. Patrz.
O, pług?
No, elegancki, trójeczka.
A mam taki sam!
Co ty gadasz, będziemy miały takie same?
I ja nawet mam do niego, mogę pani nie odsprzedać ten właśnie... O, ma pani nie dodatkowy ten dorobiony, żeby od razu równało, to mogę odsprzedać, bo mam to. W krzakach leży.
A to co oni mnie w zestawie nie dali?
No widocznie nie, ale ja mam w krzakach, to mogę odsprzedać.
A to, a jak to wygląda?
Może się przejść, to pokażę.
To weź pokaż mi, jak to wygląda. Bo to co, to jest taki wałeczek czy coś w tym stylu?
Tak, to jest taki wałek.
A, to ja już chyba czaję. Gdzie to jest?
Yy, muszę to... O, zobacz pani, mam taki sam, zobacz pani tu.
A kurde, rzeczywiście, tylko inny kolor.
Gdzieś w krzaczorach było, poczekaj pani, gdzieś to było.
Bo ja to od takiego dziadka kupowałam. Ja mu...
O, tu jest!
O kurde, no dobra. To chodź.
Chce pani odkupić? Eee!
No chodź, idziemy.
Nie, ale chcę odkupić? Za pięć stów oddam.
Za ile?
Pięć stów. Za trzysta.
Dwieście?
Nie, to niech leży.
Dobra, dobra, trzysta, bier to do mnie.
Dobra.
Bier to do mnie. Zaraz ci dam, jak będziemy w chałupie. Kurde, fajne. Tylko będę musiała sobie w swój kolor pomalować, bo do mojego nie będą pasować zielone.
Będę dopasować.
Nie będą, Jaruś. No. No i za te pługi chyba dziewięć tysięcy dałam, coś takiego.
Dziewięć tysięcy?
No dobrze, nie?
Popieprzyło pani Janinę?
Czemu?
Toż to kurde tyle nie warte jest, ty.
No nie gadaj, Jarek, co ty?
Ja pierdzielę, aż muszę się z wrażenia.
No, no to, to tyle z zakupów i co? Ładnie, ładnie zakupiłam? Wiecie widzowie, ja troluję z tymi cenami i tak dalej. Bo tak szczerze, tak szczerze wiecie, ja to wszystko kupiłam razem z ciągnikiem i w ogóle za trzydzieści dwa tysiące. Te brony to chyba wyszły, nie wiem, półtora czy dwa tysiące, tak samo pługi, tak się.
No pani Janino, nieźle pani przesadziła z tą ceną, nie?
No co?
Tak się dać w konia zrobić, to naprawdę, to trzeba być.
Ale Jarek, wiesz jak ja wytargowałam? Bo to było prawie dwa razy tyle, ja wytargowałam to wszystko.
Pani Janino, no już bez...
Jarek, ja jestem prawdziwa Podlasiana, tak ci powiem.
A, ja.
Ja jestem Podlasiana z krwi i kości. Ja na bazarze to się Jarek nawet o jednego ziemniaka targuje. To już, wiesz co, wiesz jaką wyćwiczyłam metodę?
Niezłe jaja, niezłe.
Tak się targuje, że na koniec to i tak te ludzie, co na bazarze sprzedają, to mi oddają tego ziemniaka za darmo i gadają, że z taką głupią babą to nigdy do czynienia nie mieli i żebym ja to brała za darmo i se w dupę wsadziła.
Toż te, toż te pługi warte max dwa tysiące.
Jak dwa tysiące?
No nie więcej, w takim stanie.
Jarek, ja bym to wystawiła teraz na internet, to bym miała z tego nawet i, i, i dwadzieścia tysięcy.
Na pewno. I to co to pani Janina kupiła, to tyle się kasiory, jasny gwint, no nie, no taki jaja to tego czegoś to nie grali.
Tak? Nie no, Jaruś, jeszcze coś kupiłam.
Co? To ile tego?
No jeszcze coś kupiłam. Ale czy ty...
Ale co?
A jesteś gotowy, by to zobaczyć?
No, ale co to jest?
Coś, czego ty nie chcesz mi dawać, łachudrańcu.
Kultywator?
Co?
Kultywator?
Nie, kultywator od ciebie będę brała.
Czego ja nie chcę pani nie dawać, jak ja wszystko daję?
Dupy.
Ja pierdzielę!
Dobra, chodź, żartuję, co ty się na żartach nie znasz, chodź tu. Gdzieś poszedł. Zobacz, ee, tutaj. Tylko zamknij oczy.
Dobra, stoję tyłem.
Kurde, się nie otwiera to. Dobra, czekaj, bo się za... O, dobra, Jarek, Jarek, odwróć się.
O kurde!
No, widzisz?
Co?
No!
A to kogo?
No to od tego dziadka. I wiesz co?
A przyczepa?
No też o jego.
To tyle rzeczy?
Ale ci powiem, Jaruś, taki specyficzny dziadek, on jak...
Ja pierdzielę!
On jak mnie zobaczył, to zamiast się przedstawić, to od razu powiedział: dzień dobry, jestem wdowcą.
Wdowski, no.
A, czyli zainteresowany panią Janiną, jak to mówią.
Tak, on do mnie od razu mówi na randkę tu tego, że wiesz, wszystko.
Kurde, nie, ale w dobrym stanie nawet.
No ale musisz przyznać, zobacz, prasa, ci pokażę, ona ma opcję, patrz. Tu możesz wziąć, patrz, sznurki w zestawie, zobacz. I to nie byle jakie.
Tylko z opon druty wystają.
Nie no, nie gadaj.
No.
O cholera.
Przyświeci latarko, przyświeci latarko.
Ty, no zauważam, jakby lekko widać. Ale to nic, to co na felgach można ciągać. Ale zobacz, Jarek, sznurki nie byle jakie, popatrz.
No! I nawet sznurki w zestawie.
No ja tak pomyślałam, bo ty mi doradzałeś tą prasę, ja sobie myślę, kupię prasę, bo mnie będzie letko nosić. E, I zobacz, jeszcze tu mam jedno, że patrz, chodź ci pokażę.
No.
Oj, kurde.
Chyba nie... O, S M S dostałem.
Fajny masz dźwięk.
O, dobra. <laughs> Dzięki. No, ale ogólnie i tu zdrowa się wydaje, te kurde pasy.
No.
O, to to...
No, to widzę, że tam kawaler do ciebie wypisuje.
Tak, chyba do pani Janiny ten kurde łepek, co do tego kupiła.
No, no, wypisuje do ciebie kawaler, wypisuje.
No, ja nie gej.
Co, będziesz się, będziesz się całował dzisiaj pewnie, super.
Chyba pani Janina, kurde.
Dobra, i zobacz, i taka przyczepka, ładna.
Brzydka.
Brzydki to ty jesteś, dobra. No i co?
Fajna.
I tak, za przyczepkę dałam chyba osiemnaście, a za tą prasę, a za prasę dwanaście.
Ja!
Ej, ej, ej.
No to mądra.
Roztwórz to.
To mądra pani Janina jest, szczerze powiem.
No co, opłacało się, nie?
Pani Janino, brak mi słów, brak mi po prostu na to słów. Jeżeli pani nie da się tak bambuko zrobić, to sorry, ale ja stąd idę.
Jaruś, Jaruś, jeszcze, jeszcze jedną rzecz ci zapomniała pokazać.
Jaką?
No chodź, zobaczysz.
No ile tego pani Janina kupiła?
A, zobacz, tylko zamknij oczy, zamknij oczy.
No mam zamknięte.
Dobra, chodź. Czekaj, tylko nie roztwieraj. Stój, stój, bo cię pszczoły zeżrą, nie, stój, wracaj, wracaj, bo oni, oni nie lubią gości.
Idę, dobrze? A kurwa! Ja pier...
Oni nie lubią gości.
Ała!
Dobra, ale zamykaj oczy tylko. I chodź tu za mną, weź za rękę.
No mało.
Chodź, chodź. Dobra, i tu, tutaj, chodź, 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 chodź. Stój, stój i nie otwieraj. Nie otwieraj, tylko posłuchaj. Tylko nie otwieraj, jak usłyszysz.
No dobra, nie otwieram.
Dobra, i słuchaj.
Co?
No, dobra, otwórz.
Słyszę...
Roztwórz, Jarek, oczy.
O kurde, trzydziecha!
I to zobacz, jaka ładna.
Ale to pani Janiny?
No moja.
Naprawdę?
Serio.
Ale ja, ja...
I co, zazdrosny będziesz?
Mogę się karnąć?
No, spróbuj. Co, będziesz zazdrosny, Jarek?
Nie, nie będę, ale będę mógł czasami pożyczyć?
No czasami tak, a zapytaj o cenę.
Ile?
trzydzieści pięć tysięcy.
Co? Czy pani Janina zgłupiała?
Dobra, oferta, co nie, Jaruś?
Za takie gówno płacić tyle?
Co?
Jak to?
To nie jest tyle warte! Mogła pani Nina do mnie zadzwonić, więc panią Nino pojechał, nie tyle płacić pieniędzy.
Czemu?
Głupia jest pani Nina w takim razie.
No co ty, Jaruś, mi za wszystko nawet co szkoła tam chyba siedemdziesięciu wyszło.
No nie, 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 ja stąd idę, nie, nie wytrzymam tego!
Jaruś odstawia się na miejsce. Kurde, słuchajcie widzowie, on, Jarek uwierzył we wszystko, co gadam, nie? W sensie, no, maszyny są moje, to prawda, kupiłam je w okazjonalnej cenie. Ale kurde, ludzie, ja za wszystko dałam trzydzieści dwa tysiące, a za Ursusa czternaście bodajże. Jeszcze tego gościa, wiecie, mi się tam udało troszkę, no, yy, w konia zrobić. Co on wyprawia mi tu? Jarek, zostaw! Zostaw! Jaruś! No nie, no zamykam bramę. Jarek, stój, bo chcę ci coś powiedzieć. Parkuj tego Ursusa. Był ładnie zaparkowany, ty mnie zawsze musisz poprzestawiać wszystko, żeby mnie e, ciśnienie podnieść. Zostaw to, ci powiedziałam. Gaś to. Wyjmuję kluczyki ci, cholera jasna, bo...
No.
No.
Dobra, no co chciała mi powiedzieć?
Dobra, jak myślisz tak szczerze, ile za to wszystko dałam?
No nie wiem, siedemdziesiąt, tak jak pani Nina gadała?
No co ty myślisz, ja głupia?
Nie wiem, ile to może być wszystko warte. Z max czterdzieści?
Jarek, trzydzieści dwa tysiące wytargowałam, za wsio.
U, ser, za wszystko?
No, on chciał trzydzieści cztery, ale ja mu dałam trzydzieści dwa, pytam się, czy w porządku, a on nawet nie liczył i gada, że tak.
Niemożliwe.
No to debil se myślę, nie?
Niemożliwe.
Serio, tylko minus jest ten, że muszę iść z nim na randkę za to.
<laughs> Ale ja, ja gadałem coś o kawalerze ostatnio, jak pole kosiliśmy, ale ja, ja.
Jarek, ale on taki nawet niezły, tylko że ma łysinę na pół głowy.
No co to Jesinia przeszkadza? Aby był w porządku, aby się zachowywał.
Ale ja muszę iść, nie mogę go w bambuko zrobić, wiesz czemu?
Dlaczego?
Bo on jeszcze ma dużo maszyn do sprzedania, takich starych. Bo jego syn przejął gospodarkę i w ogóle on tam wymienia te maszyny.
No to...
I ja bym chciała jeszcze od niego kupić, wiesz?
A może się pani Janina ożeni, zrobimy jakieś wesele?
W życiu, Jarek, co ty?
Widzowie, napiszcie pani Janinie w komentarzu, czy chcielibyście wesele jakieś zobaczyć.
W życiu mnie namówi ta na to.
<laughs>
Co wy, oszalałyście wszystkie?
Widzowie, ale by było fajne wesele, co? Byśmy się pobawili, widzowie.
Dobra, Jarek, nie rób jaj, bo jak ja na tobie zrobię pranka, to ty się zesrasz w majty, wiesz?
Tak, chyba abym ja nie zrobił na pani Janinie.
To ty się, Jarek, zesrasz w majty, tak ci powiem.
To żebym ja pani Janinie przypadkiem nie zrobił pranka.
Słuchaj, słuchaj, bo jeszcze jest jedna sprawa. Ty wiesz, że ten Zdzisiek, ten jego syn, to jest ten gościu, co ja go zatrzymałam jako policjantka i mu dałam mandat dziesięć koła?
No. Co?
Wiesz o tym? On się teraz boi na ulicę wyjeżdżać z gnojem. Ten gnój na przyczepach dalej stoi. I on mi jeszcze opowiadał, on mi jeszcze opowiadał, że policjantka kazała synowi krowę pasami przypinać do lawety.
I co teraz?
A to ja tak wymyślałam se paragrafy.
Ale ten syn tam był?
No nie, był w mieście, ale ja się teraz boję do tego Zdziśka jeździć.
Ja się nie dziwię, że się pani Janina boi, ja też bym się bał.
No i co teraz mam robić?
Nie wiem, jak pani Janina będzie do niego jechać, to weźmie to ze sobą.
Nie, Jarek, przestań, ja nagrywam film, chowaj to.
O, przepraszam, przepraszam, przepraszam.
Jezu, no ty jesteś tuman.
Wytnie to, wytnie to, wytnie to, dobra? Wytnie to pani Janina?
Wytnę, no wytnę.
Żeby nikt nie wiedział, bo ja zawsze przy sobie noszę.
Ja pierdzielę. Z tym Jarusiem, widzowie, z tym Jarusiem. Dobra, Jarek, oceń od zera do dziesięciu moje maszyny.
Wytnie to pani Janina.
I to ile za nie dałam.
Za taką cenę daję dziesięć. Szczerze, za taką cenę daję dziesięć, bo to jest naprawdę atrakcyjna cena.
No, też mi się tak wydaje, eleganckie się wydają.
No.
Widzowie, a moglibyście wy też w komentarzu napisać swoją ocenę, co myślicie o tych maszynach? Yy, najlepiej napisać dziesięć na dziesięć, Janina kochana, to będzie najlepiej.
No, także pani no oceniam te sprzęty naprawdę, no solidnie. Mogę szczerze powiedzieć, że naprawdę są godne. I za tą cenę to, za tą cenę to tego nie znajdzie.
Dobra, no właśnie, ja to się tak cieszę. Ja to się tak cieszę, Jarek, że ło. Dobra, idziemy opić to, idziemy to opić, widzowie, a ja wam dziękuję za oglądanie, trzymajcie się!
Ja też się cieszę. Jedziemy! <laughs>